Ja uważam wtedy, że ojciec powinien być zobowiązany, nie zobowiązany do płacenia alimentów. Bo to nie jest już ojciec, to jest bankomat, to jest dawca, to jest truteń. Ludzie, i powinna być tabela alimentacyjna, nie byłoby też związków małżeńskich tylko dla pieniędzy. No jest tam na przykład wiele takich przypadków, nie będę wymieniał, RODO mamy, prawda? To niektóre są osoby niepubliczne, nie, może nie chciałyby tego usłyszeć, ale też są ofiarami kobiet, które żeniły się z nimi, wychodziły za mąż po to, żeby mieć później dostatnie życie i zasłaniając się dobrem dziecka yy, swoimi przestępcami. Yy, też obiecałem dla pani Małgorzaty Lach z Jarosławia, yy, że wspomnę, bo jak mówię, to wyślę do ministerstwa, czy też do Rzecznika Praw Obywatelskich. W Jarosławiu podobnie jak tutaj. Yy, dziecko w wieku kilku tam lat, yy, pięciu, sześciu, jest przetrzymywane przez matkę, która jest oprawcą. Nie tylko ojcowie są oprawcami, przestępcami, złoczyńcami. Też ten problem narkomanii, alkoholizmu i pozbawienia uczuć, uczuć macierzyńskich też dotyczy kobiet. Ale po prostu, no po co to się nad tą każdą sprawą pochylać indywidualnie? Po cóż czytać akta? Przecież to się nie chce. Pan Tomasz Sagała czyta akta w trakcie sprawy, tak bynajmniej było u mnie. osiemnastego października dwa tysiące siedemnastego, jak i trzydziestego pierwszego. To są świadkowie, którzy byli obecni. Czyta dopiero akta w trakcie sprawy i wymyśla cudawianki, prawda? Może to robić bezkarnie, bo kolesie go z kasty ukryją, pokryją. Także mam nadzieję, że to kiedyś, kiedyś w końcu się, się zmieni. Także powstań wyklęty ludu, jak to śpiewali w tej międzynarodówce, prawda? Yy, śpiewali to, no ten temat jest dla nich, także mówię, tradycje macie głęboko komunistyczne, yy, z którymi się człowiek nie zgadza. Także komunizm w Polsce nie umarł, komunizm żyje, sweter nawet do Sejmu poszedł, tak tu mówią, prawda? <laughs> O kim mówię, pewnie wiecie. Także co, na chwilę zakończę. Ile to można krzyczeć, prawda? Także panie Waldemarze Ostaszewski, mam nadzieję, że pan zweryfikuje swoje przestępcze działania, a nie skieruje zaraz swoich znajomości kolesiów w różnych taktogach czy mundurach, żeby mnie spacyfikować, tak? Także nie boję się pana, panie Waldemarze. Czekam, czekam, podniosę każdą rękawicę w każdym mieście. Mam dowody, mam czarną teczkę, tak? W tej teczce mam dowody, wiadomo, nie tylko w jednym egzemplarzu. Także yy, mam nadzieję, że ktoś się w końcu z tym zapozna, jakieś C B A. Tu pani Krystyna, mam nadzieję, że nie zapomnie powiedzieć o tym, jak jej wyrąbano las na, na kwotę czterysta dwadzieścia dziewięć tysięcy i ani lasu, czyli ani drewna, ani pieniędzy. I się pytam, kto za tym stoi, kto się z kim podzielił, że powiadamia prokuraturę o tym, że została okradziona na kwotę czterysta dwadzieścia dziewięć tysięcy. Wycięto jej las leżący Natura dwa tysiące, Kurpia, Kurpiowska Puszcza.
I to już pani Tereso ile? Krystyno, dwa lata, trzy lata? Prokuratura umorzyła i po prostu sąd nie wie, co z tym zrobić. Odracza to się rozprawa jak moja, która będzie jutrzejsza po półtora roku. Panie Tomaszu Łazicki, zapraszam pana jutro. Mam nadzieję, że ochrona rozstąpi swój szpaler i przejdziemy godnie z podniesionymi głowami na salę rozpraw. Walczyć o dobro moich dzieci, żeby były szczęśliwe. Puściłem tu piosenkę Czerwone Maki na Monte Cassino. Pieśń patriotyczna. Wożę swoich synów na naszą Wiznę, na Nowogród. Uczę ich patriotyzmu. Obiecałem ich w przyszłym roku zawieźć na Monte Cassino. Obiecałem im, synkowie, największy problem będzie nie kupić przyczepkę kempingową. Nie zrobić może wam te dowody osobiste, bo to jest bardzo szybko, tylko to, że pan Tomasz Sagała potraktował mnie na równi z, z patologią, z ćpunem i, i alkoholikiem i zabronił mi opuszczania kraju z dziećmi. Przez to dzieci też nie mogą się szczęśliwie rozwijać. Ja wiem, że ktoś powie, kiedyś nie było, a teraz jest. Jak jest, to korzystajmy. Chciałbym pojechać z nimi do Kłajpedy, do delfinarium. Nie mogę opuszczać kraju, panie Tomaszu Sagala. Pan jest złoczyńcą niegodnym noszenia togi. I po prostu, gdybyście mieli honor, odrobinę, szczątki honoru, to co by było, byście sami się może podali do dymisji, ale nie. Ja to uważam, co niektórych sędziów czy prokuratorów po prostu za dno moralne ścieki trzy metry mułu. Pozwa, pozdrawiam swego sierżanta z wojska, to jego było flagowe powiedzenie, prawda? Także ludzie kochani, walczmy o sprawiedliwość, walczmy, walczmy o dobro dzieci. Także mam nadzieję, że Monte Cassino moje syny zobaczą ze mną w przyszłym roku w wakacje, że ten niesprawiedliwy wyrok zostanie chociaż po części uchylony. Także pani sędzio Barbara Adamczyk, jutro będę składał do pani wniosek w tej sprawie, żeby pani uchyliła w ramach postanowienia, zabezpieczenia, wydała te postanowienie, żeby mógł z tymi synami spędzić szczęśliwe wakacje, żeby dzieci były szczęśliwe, pamiętali to na całe życie. Nigdy człowiek nie wie, kiedy zaczyna ostatnią godzinę życia. Ja mam nadzieję, że oni mnie będą pamiętali jako ojca, który się nie przestraszył tej czerwonej husarii bolszewickiej, która jest obecna jeszcze w polskich sądach, prokuratorach i walczył o dzieci, wywalczył, że będzie mógł, będzie mógł z nimi spędzić szczęśliwe wakacje, na przykład pod Monte Cassino. Puszczałem mu filmy o naszym niedźwiedziu dzielnym Wojtku. Yy, mój syn starszy oglądał ten film ze wzruszenia, ze łzami w oczach. To jest człowiek dziesięcioletni, bardzo wrażliwy, uczę go. Ja jestem człowiekiem niekaranym sądownie, Wolnym od jakichkolwiek nałogów, a chcemy się pozbawić władzy rodzicielskiej. Czemu? Bo postanowiłem powiedzieć, że tu jest komunistyczny beton uzbrojony sowiecką stalą. No ciekawy jestem, z którego roku ten budynek jest budowy. Nie wiem, interesowałem się, ale, ale do następnego wystąpienia może się przygotuję i będę wiedział, czy pobudowany za czasów głębokiego komunizmu, czy nie bardzo. Ale do działalności tego obiektu też nie mogę mieć żadnych zastrzeżeń. Nie przecieka, zimą jest ogrzany. Tylko mam zastrzeżenia, że korytarze są puste, a na sprawę czekam półtora roku. Czekają na tę sprawę moje dzieci, nie tylko moje dzieci, ale dzieci tutaj tego regionu pokrzywdzone przez sądy. Także jest wiele ofiar. Tak, właśnie. Tu Artur mi kolega podpowiada, że ja czekam na sprawę półtora roku. A jak ktoś tam, nie wiem, używa czego? Korupcji, może te same orientacji seksualne, nie wiem. Ja nie mam nic przeciwko gejom, ani lesbijkom, mam przeciwko pedofilom. To tylko kastracja, tylko utylizacja leczy skutecznie. Chrońmy nasze dzieci, chrońmy, chrońmy przed pedofilami. A do gejów mogę jeszcze powiedzieć tak, chociaż około dziesięć procent jest w Polsce społeczeństwa gejów, co czwarty gej jest pedofilem. Także tu jest środowisko, że no co któregoś można śmiało by było przebadać pod kątem pedofilii, zapobiec krzywdom dzieci, bo te dzieci później widzimy, co się dzieje, jak był ten film ostatnio emitowany Sekielskich, tak? A przez niektórych działaczy to było odebrane jako zamach na Kościół. Mówienie o pedofilii w Kościele to jest zamach na Kościół, ludzie kochani. W każdym środowisku, czy to budowlaniec, czy kierowca, czy policjant, czy sędzia, czy prokurator, są alkoholicy, są pedofile, są narkomani. Znieśmy immunitety sędziom, prokuratorom, bo to jest komunistyczny przywilej. I przebadajmy ich. Kto jest pedofilem, bo to środowisko jest po prostu czyściutkie. Rozmawiałem z policjantami, szczególnie z tych z drogówki. Panie, jak my zatrzymamy pijanego sędziego, to my go do domu pilotujemy. Kto by się odważył? Jak sędzia kogoś zabije, kogoś uszkodzi, ktoś nie ma wyjścia, wtedy to wychodzi. Ten w Suwałkach pijany jechał, tam tamten jechał, o tym mówili, że też jechał. Także immunitety powinny być dawno zniesione. I po prostu osoba, która ma w rękach szczęście nie tylko starych ludzi, ale też młodych i tych najmłodszych bezbronnych, powinna być osobą e, sprawną umysłowo, nie zaburzoną żadnymi alkoholizmami, narkomaniami, ani innymi zboczeniami. I bo tutaj, co się dzieje, ta ich bezkarność, bez jakiegokolwiek nadzoru, jakiejkolwiek odpowiedzialności. Oni są ponad wszystko. Ktokolwiek chce to zmienić, zaraz jest słowo konstytucja. Konstytucja napisana nam przez komunistów, przez zbrodniarzy. I teraz jeszcze tamtej starej nikt nie, nie, nie uchylił, a już jest ta nowa, komunistyczna. Jakieś retusze porobili pod siebie, napisali to, trzeba zmienić też i konstytucję. Ale co można bez konstytucji? Na przykład sądy można zmienić bez konstytucji i powinny być zmienione. To jest tak proste, tak oczywiste, że funkcja prokuratora powinna być ograniczona tylko i wyłącznie do przeczytania aktu oskarżenia przed sądem. Z policją postępowanie powinien prowadzić yy, sędzia śledczy.
I ława przysięgłych, której przewodniczy, przewodniczy, przewodniczy sędzia, powinna to rozpatrzeć. Nie byłoby czegoś takiego, jak pan prokurator wykorzystuje osoby, które założono mają małą czy dużą koronę, czyli koronnego świadka. I co robią? Za wszelką cenę bronią swoich przestępczych dowodów, niesłusznie pozyskanych nawet, żeby rozwiązać swoje jakieś stare sprawy, prawda? Ale co my o tym rozmawiamy? Też były prokurator, który po prostu wziął udział w przestępstwie. Tutaj w Ostrołęce zginęła na pasach, przepraszam rodzinę, że wspominam, yy, osoba na pasach. Pan prokurator, który okazał się przestępcą, były prokurator, na szczęście były, ale co z tego, że były, ale jakie mamy standardy, obecnie jest radcą prawnym.
Były prokurator, były. Teraz radca prawny.
I on ma czelność mówić do kolegi na przykład, że on obraża prawo, a kogo on obraża? Co on obraża? Do czego on się nadaje? Do konserwacji powierzchni płaskich, ewentualnie pionowych i to niekoniecznie w sądzie, prawda? Takie mamy standardy. U adwokatów, tutaj jednego adwokata w Ostrołęce, pana Skorfita, spotkałem, uczciwego człowieka. Powiedział do mnie, słuchaj, ja tej sprawy nie wezmę, odpuść, bo ja tylko pieniądze z ciebie wezmę, tak przegrasz. Rękę mu ścisnąłem i są też uczciwi adwokaci. Nie mówię, że wszyscy są źli. Są też uczciwi, ale tych uczciwych niestety jest mało. I oni się nie mogą przebić przez ten komunistyczny beton uzbrojony tą sowiecką, żydowską stalą, bo ja też nie mogę się z tym pogodzić, że w pieczęciach sądu są gwiazdy Dawida, czyli te żydowskie. W dziewięćdziesiątym roku nam okrągły stół to zafundował. To jest coś, coś nie do wyobrażenia. Dużo ludzi po prostu o tym nie wie. Ostatnio byłem przesłuchiwany przez pana prokuratora, jak mu wspomniałem o tych żydowskich gwiazdach, on nie wierzył. Tak się pytam, czego was tak uczą na tych szkołach państwowych prokuratorów i sędziów? Początki lata szukał, mówi faktycznie, prawda, on nie wie, tak? Także yy, tu Polacy, narodzie polski, zostajmy z kolan, zacznijmy walczyć, bo, bo warto, bo trzeba, trzeba walczyć dla naszych dzieci, dla naszych przyszłych pokoleń. Także mam nadzieję, że może ktoś się zgłosi. Ja tu jeszcze w najbliższym czasie po prostu zaparkuję przyczepkę, tam będą hasła, będzie mój numer telefonu. Osoby, które będą chciały czy jakiejś konsultacji, czy pomocy, czy też powiedzieć o swoich, o swoich y, przykrych doznaniach tutaj, to będą mogli to powiedzieć, prawda? Mam nadzieję, że to jakoś uczyni. No, ta moja walka na razie do tej pory przyniosła mi takie korzyści, a szczególnie moim dzieciom, że, e, że co? Że mogę się spotykać już z dziećmi w sumie bez ograniczeń, tak? Kiedy przyjadę do Polski, do pracy, z pracy, a tak jest co dwa tygodnie, ona już mi te dzieci daje, ale czemu, jak długo, nie wiem. Także ja chcę po prostu mieć wyrok sądowy, że dzieci są ze mną, miejsce pobytu dzieci jest ze mną, przejęcie pieczy, żeby te dzieci były bezpieczne. Nie róbmy eksperymentów z dziećmi, bo tutaj niektórzy mówią, ale to już dawno było. Dawno było, pewnie. Osoba, która ma siedmioro dzieci, cudownie, przepięknie, rozmnażajmy się, Polacy.
Yy, trzeba nas dużo, ale osoba, która yy, rodzi siedmioro dzieci poprzez cesarskie cięcie, to jest dla mnie, to już pan psychiatra powinien się troszeczkę zająć tą osobą, czy psycholog, bo to jest zagrożenie dla i tego dziecka, i przede wszystkim też dla niej, dla tych dzieci, którzy są, bo to przecież te dzieci też w jakimś tam stopniu, mimo że matka zła, to też się kochają, tak? Także tutaj, gdyby sądy działały prawidłowo jak trzeba, nie byłoby takich poszkodowanych jak, e, jak pan na przykład Kraska, pan Komenda. Ile wyroków śmierci wykonano, ile polskich patriotów zginęło w, w katowniach U B i nie podnieśli, nie ponieśli do, tych, do tej pory żadnychkolwiek konsekwencji, bo dostawali jeszcze wysokie odznaczenia i wysokie uposażenia, czy to stan spoczynku dotyczący sędziego, czy prokuratorów te emerytury, prawda? Także Rosjanie ich nie płacą, bo no, oni systemowi komunistycznemu służyli do dziewięćdziesiątego roku, tak, oficjalnie. A teraz, a teraz cóż, zapraszam na jakąś muzyczkę. Także panie Tomek, proszę, taśma stop. Później pan Wiesiek głos zabierze.
No.
Wyłącz i włącz.